Dzień dobry. Dzisiaj, jak widać, małe jeziorko, ponton i będziemy szukać szczupaków. Mam za sobą też okoniówkę, ale nastawiam się na szczupaka, chociaż pogoda nie nastraja. Słonecznie, ciepło, wiatru prawie nie ma. Będzie ciężko, ale spróbuję coś złowić. Miłego oglądania. No dobra. <clears throat> Na razie bardzo mała główka, trójeczka, kanibal 10,5. Trzy rzuty takiego delikatnego. Delikatnym zestawem. Tu widzę, jakoś zielsko wybiło. Kępa. Drobnicy sporo się spławia. Ale jest i zielska jeszcze dużo. Pierwsze, co zauważyłem, jak przyjechałem tutaj, na tym jeziorze nie wędkowałem już, no nie chcę kłamać, ale 4 lata. Jeżeli chodzi o pływanie, oczywiście o spinningowanie, bo tu z brzegu trochę w woderach chodziłem kiedyś. Woda spadła jakieś 40, może 60 cm. Względem tego, co pamiętam. To jest bardzo dużo. Tym bardziej, że jezioro nie jest głębokie. Dokładnie nie wiem, jaka jest głębokość maksymalna, ale myślę, że nie przekracza 5 metrów. Może być problem przez to, że ta woda spadła. Ta ryba może teraz dziwnie się zachowywać, w sposób, którego nie będę ogarniał. No jeszcze jest kwestia tego, że nie było mnie tutaj naprawdę kilka lat, więc nie mam pojęcia, gdzie teraz te szczupaczki, nawet te drobne, mogą żerować. To, co było 5 lat temu, niekoniecznie będzie się sprawdzało w tej chwili. Wczoraj z Tomkiem byliśmy na innym jeziorku, też małe leśne jezioro. No i tam coś wyszło z wody. Jakieś brania były. Co prawda byłem bardzo rano, w zasadzie ze świtem już wypłynęliśmy. I brania się zaczęły dopiero, gdy pogoda się zaczęła zmieniać. Zaczęły nachodzić chmurki. Zresztą zerknijcie, jak to wyglądało. I teraz odpalę i będzie po braniach.
Przestano brać.
Kiedyś tak miałem. Pojechałem na okonie. Branie za braniem, odpaliłem tylko kamerę. Dziękuję. Koniec brań.
Jest, spadł. Aj! Ale takie brania niby atakują agresywnie, nie?
Mhm.
Ale schodzą.
Poprawię. A jebałem.
No, jest szczupaczek. I chyba taki możliwszy. <laughs> Co on zrobił?
Dobra.
No, w okolicach wymiaru.
Dziękować.
Proszę. Wariat. Nad podbierakiem chciał przeskoczyć.
Ale tak dotknął i dopiero poprawił.
Nie widzę. W calach to też nie bardzo.
Siedzi.
58.
Proszę do wody.
<laughs> Trzeba było mówić, to bym nagrał ładnie, jak wypuszczasz. Wiesz, może jest teraz dużo płycej i one bardziej jednak środkiem będą stały.
No, może być. No.
No właśnie miałem atak.
O.
Kurwa.
To może jeszcze poczekam, co?
Strzał był. O, spójrz.
No.
Jest. Hehe. Uuu, obudził się.
Hihi.
Taki kurwa, chyba prawy, co? Prawy. Prawy to kiedyś był.
<clears throat> Zmiana główki na 3 gramy. No, przepraszam, czeburaszki. Miałem dotknięcie okonia na kanibala, zobaczymy, czy czeburaszka plus tanta da jakiś efekt. Jak nie, to zaraz będę kombinował z jakimiś innymi przynętami. Jeszcze jeden rzut na tantę. Nie będzie dotknięcia. Zmieniam przynętę. No, jest. O, szczupaczek. <laughs> Maleństwo. <clears throat> Przy samym pontonie. Taki malutki szczupaczek na tantę. No, już czekaj. Myślałem, że okonek. Fajne uderzenie. A się okazuje, że szczupaczek. Jest. Spadł. Jest. Spadł. No co się dzieje? Masakra.
Ładnie go wyczekałem. Hak nie jest rozgięty, jest ostry. Branie było ładne. Ale paprak, paprak. Jest. Mały, bo mały, ale jest. O, naprawdę mały. <laughs> Ale ten chociaż ładnie uderzył. Jak ja mam ci wyjąć taki maluszek? Oddaj. O. Puść, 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 puść. Bądź tak miły i oddaj ogonek. O, proszę. Jakiś szczupaczek malutki. No, jest też mały. Od razu jak tylko wpadło do wody, uderzenie było. Numer 3. Ale stopniowo coraz większy. To już taki 40-latek. No chodź. No jeszcze jak z 5 złowię, to z tą tendencją będę miał nawet wymiarowego. Jakiś szczupaczek. Ale ten dosłownie wpadło do wody. Zrobiłem jedno podbicie i od razu był atak. Fajna sprawa. Szkoda tych dwóch, które mi poszły. Jednak tam ładnie kołowrotek oddawał, więc wydaje mi się, że mogły być dobre wymiary. Ale i tak nie jest źle. Myślałem, że nic nie wyciągnę przy tej pogodzie. Jednak trzy małe szczupaczki były.
No, jest jeszcze jeden. Też nie jest duży, ale jest. Pff, oj, pochlapał. Taki czterdziestaczek, sam się uwolnił. No i fajnie. No te maluchy biorą. Kwestia moim zdaniem pogody i ten większy też by się ruszył. Bo to nie było nawet solidne branie, on brał na 3, na 4 razy. Ale fajnie, że jest. Szybkie podsumowanie. 4 drobne wyrzeźbione. Dwa fajniejsze na kiju spadły. Prawdopodobnie z mojego błędu. Wydaje mi się, że słabo miałem. Zbyt delikatnie miałem ustawiony hamulec. Dobrze ich nie wcięłem. No, pogoda kompletnie nie spinningowa, nie szczupakowa. Zero wiatru. Słonecznie, bez chmurek. No i bardzo wysoko jest nadal zielsko. Woda jest dosyć ciepła i tak. To wszystko jest nie tak. Jak pogoda się zrobi bardziej szczupakowa, będzie chłodniej, to zielsko trochę zejdzie. Najlepiej jak przyjdzie ta słota jesienna. Wtedy na pewno to łowisko odwiedzę. Mam nadzieję, że ruszą wtedy już te duże szczupaki. No może niewielkie, ale na pewno w wymiary. Będzie ciekawiej. Dzięki za oglądanie i do następnego.